Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy niedzielę,
ósmego czerwca.
Przez ostatnie dwa trzy dni porządnie padało i mamy takie stanowisko jak tutaj w Nowej Hucie. Można powiedzieć taka mała łąka porośnięta mchem. Ja jak zwykle nieprzygotowany do zajęć, bo mikrofonu nie wziąłem, bo tylko chciałem z tym dziadem wyjść na spacer. A tu takie cudo nam rośnie. Wilgotnica czerniejąca, grzybek trujący. Sam kolor może odstraszyć. Rośnie od czerwca do października. Grzybek, tak jak wspomniałem, trujący, może spowodować zaburzenia trawienne, brzuszek może dość konkretnie boleć, ale nie o, nie o skutkach zjedzenia przypadkowego chciałem mówić, tylko pokazać Wam, jak on fajnie zmienia kolor, jak szybko po uszkodzeniu. Zerwę sobie zaraz tego owocnika. Jest bardziej uszkodzony, to nie będzie szkoda, że tak powiem. Zrywamy i patrzcie, jak będzie się zmieniał kolor szybko. Trzon pomarańczowy, blaszki bardzo rzadkie, też pomarańczowe, troszeczkę jaśniejsze od kapelusza, ale patrzcie, jak już tutaj kostki zmieniają kolor na czarny. Uszkodzę go. Oj. Uszkodzę go i za, teraz zobaczycie, co się będzie działo. O, widzicie już blaszki czarne. Trzon w środku biały, zaczyna być już szary. Minęło, minęło piętnaście sekund i patrzcie, jak już zmieniły się kolory blaszek, kolory trzonu w środku i na zewnątrz wilgotnica czerniejąca, jeszcze w miarę świeża, a tu jest owocnik już trochę starszy i już całkiem zczerniały. O, patrzcie, jak fajnie to wygląda. Takich grzybków nie jemy, zostawiamy. I tym oto akcentem już będę kończył. Do zobaczenia, cześć.